W okresie jesienno-zimowym szybko zapada mrok. Warto zadbać o dobre oświetlenie w samochodzie. W miniony weekend można było bezpłatnie ustawić światła.
Dzisiaj jest sprawdziany świateł. Co w tym jest takiego ważnego?
W dniu dzisiejszym prowadzimy bezpłatną akcję na ustawienie świateł. To jest bardzo ważne, bo wiadomo, że światła, które są źle ustawione, oślepiają innych użytkowników drogi, którzy nadjeżdżają z przeciwka. I nie daj Boże, jadąc wieczorem czy w nocy, to światło jest źle ustawione, albo są źle żarówki powkładane i światło jest rozproszone, to każdy nadjeżdżający z przeciwka otrzymuje wiązkę światła w oczy. No wiadomo, jeszcze jak jest deszcz, jeszcze jak jest pogoda nie taka, to się zwielokrotnia, światła się odbijają od drogi i wtedy jest przyczynek do wypadków.
Czy ruch jest wielki?
No, dzisiaj ten wasz samochód jest jako chyba 12 od rana.
Kiedy następna akcja?
Za tydzień, 28 jest i potem dwie soboty w grudniu są. No i zapraszamy klientów do przyjeżdżania na sprawdzanie diagnostyki tutaj w soboty od 8 do 14 są i sprawdzą światła i ustawią. Jeżeli coś będzie nie tak, czy źle żarówki powkładane, czy no to trzeba, będziemy kierować do warsztatu do naprawy. Zapraszamy do stacji kontroli pojazdów Tagor na ulicę Waryńskiego 2, dawne STW, jeżeli ktoś ze starszych ogląda, to będzie wiedział, gdzie to jest.